No co?
Zobacz, co tam jest osioł na środku mapy, tak jak ty, albo to jest królik. A nie.
I co, teraz miałbym ją wypuścić i potem enterem, ja?
No. Jak skoczy, to naciskasz drugi raz. Bo ona skoczy. <laughs>
Skoczył to nie chłopak, kurwa. To jest niekoleżeńskie strasznie to, co chcesz zrobić.
Czemu nie chce mi ten się ustawić?
Here's a little something.
O kurde! Dobra. Chciałem nacisnąć stary skok, nie? <laughs> I nacisnąłem spację. <laughs> Nie.
Silly bitch.
Jeszcze Goron na minę wpadł.
I'm dead.
Silly bitch. <laughs> Mogę tu zejść na dół, się spuścić.
Hup.
Chociaż nie wiem, czy to da radę. O chuj.
Oh, hurry.
Aha. <laughs> Tak też może być. <laughs> O kurwa.
<laughs> Teraz żeś zagrał.
No.
O szajse. A możesz banana sam wysadzić w jakimś momencie, czy czas musi mijać sam?
Nie, możesz sobie ustawić tak jak ja teraz, na 2 sekundy i nic się nie stało, super. Mortar to jest do dupy. <laughs>
Jakim cudem mi wzięło więcej niż jemu?
No, wal. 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 I wróci do ciebie znowu.
No skąd ja to wiedziałem, nie?
<laughs> Drugi raz to samo. Ja tam w sumie ich zostawię, ty sobie ich sami ty najebiesz. <laughs> Tego się nie da spierdolić.
No nie, ale patrz na mina, jaka poleciała.
No. <laughs>
To jest naprawdę.
Co ty nie zrobisz, to wraca do ciebie, nie? Ciekawe, czy jak jebnę z całej siły, czy ją przez ścianę uderzy ten odrzut.
Za jeden myślisz, czy da radę? Powinno trafić.
Myślę, że dało.
Tak nie, nie?
<laughs> Jeden. A, bo ty, dobra, jak masz banana, to już pograne mam. GG.
O nine!
Chociaż nie. <laughs>
<laughs> Patera!
O! Ty z tymi, kurde, granatami w tych zamkniętych planszach to jest coś naprawdę. Alleluja!
She's going to blow.
No serio!
Oh, oh.
To powiedz mi jak.
Now you've broken a nail.
Ale powiedz mi, jak on spadł.
Normalnie, no.
I'm dead.
Siła wybuchu to jest alleluja. Ale widzę, że dump został pewnie.
Oh, there were batteries left.
No, już jestem, sorry.
Piwo.
I just want to hug you all.
Worth it.
That's for wearing pink.
Ty chuju głupi.